Chciałabym podziękować wszystkim osobom, które wczoraj tak entuzjastycznie, wczoraj i dzisiaj tak entuzjastycznie odpowiedziały na pomysł napisania przeze mnie książki o takim podejściu tarota, do podejściu do tarota rozwojowego, tarota psychologicznego, jaki stosuję. Jestem Wam ogromnie za to wdzięczna. Każdej osobie, która skomentowała, która dała lajka, która nawet nie dała lajka i nie skomentowała, ale pomyślała sobie w duszy, e, tak, to jest fajny pomysł, bo, bo przecież to jest też energia, która idzie, bo przyznam Wam się, że myśl o tej książce chodzi za mną już od długiego czasu. Z miesiąc temu przyśnił mi się taki bardzo wymowny sen, w którym właśnie wiedziałam, że mam do napisania książkę o tarocie jungowskim, ale też tak czułam ogrom i ciężar, jakie to duże przedsięwzięcie i taka, taka byłam w tym śnie, taka ojej, czy ja dam radę. I te wasze komentarze, to wasze wsparcie są dla mnie naprawdę bezcenne i ogromnie napełniają mnie entuzjazmem i wiarą, że, że chcę to zrobić i że zrobię to. Napiszę tę książkę. Dziękuję.